Przeszkadza Państwu podtło na koszulce z nadrukiem? Teraz możemy to wyeliminować, stosując papier Forever bez tła. Ważne jest, aby podczas drukowania ustawić gruby rodzaj papieru, na przykład T I C. Po wydruku odcinamy nadmiar papieru. Układamy papier transferowy na koszulce i nie zamykając prasy, wykonujemy transfer przez piętnaście sekund. Po otwarciu prasy czekamy piętnaście sekund, aby koszulka lekko przestygła, a następnie ściągamy papier transferowy. Tak wygląda wykonany transfer. Nadruk utrwalamy, stosując papier silikonowy Artistic. Czas grzewania piętnaście sekund. Po otwarciu prasy ściągamy papier silikonowy. Tak powstaje nadruk bez tła na białej bawełnianej koszulce.